Dobrze, rozpoczynamy błędy. Na razie część pierwsza, czyli 11 błędów, których musisz unikać, analizując i rozliczając czas pracy kierowców. Błąd numer 1, złe zapisy w umowie o pracę. Ja później te błędy też będę się starał przełożyć na program 4Trans, więc będę chciał też pokazać to warsztatowo jakby w programie, na jakie elementy zwracać uwagi i czy macie program 4Trans, czy macie inny program, nie ma to znaczenia, jakby to jest dosyć uniwersalne, na co musicie zwrócić uwagę, żeby unikać tych błędów przy analizie i rozliczaniu czasu pracy kierowców, czy też tworzeniu list płac. Więc złe zapisy w umowie o pracę. Często jeszcze mi się zdarza widzieć tę sytuację. Przykład wynagrodzenia od 1 lipca 2023, kiedy to wynagrodzenie minimalne wynosi już 3600 zł brutto, no to często widzę takie zapisy. Może nie często, ale zdarza się. Wynagrodzenie kierowcy wynosi 3490 zł i składa się z zasadnicze 3010, nadgodziny 200, nocne 80, dyżur 200. Więc jeżeli chodzi o ten zapis, to pewno jest on Wam znajomy w roku 2022, kiedy to wynagrodzenie faktycznie było niższe, no to wtedy jeszcze dałoby się taki zapis zastosować. Kiedy wynagrodzenie minimalne wynosiło 3010, wtedy byłoby wszystko w porządku. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy rok 2023, już grudzień, listopad, przepraszam, gdzie wynagrodzenie minimalne wynosi 3600 zł, no to na pewno w wynagrodzeniu minimalnym nie może znajdować się ani ryczałt za nadgodziny, ani ryczałt za godziny nocne. Dyżur ewentualnie tak. Więc tutaj jest pierwszy błędny zapis, który spotykam w umowie. I drugi zapis to wynagrodzenie owszem wynosi 3600 zł brutto na umowie, ale w te 3600 wliczone jest wszystko, czyli zaszeregowanie 3000 i to jest jeszcze ok. Ryczałt za nadgodziny 300 i to już nie jest ok, bo ryczałt za nadgodziny nie może wchodzić w skład wynagrodzenia minimalnego. Ryczałt za godziny nocne 100 zł brutto również nie ok, bo nie może być częścią wynagrodzenia minimalnego. I wynagrodzenie za dyżur 200 zł brutto to jest ok, to ten element mógłby wchodzić w wynagrodzenie minimalne. Zatem takie zapisy spotykam. No i te zapisy są oczywiście do poprawienia, więc nie powinniście mieć takich zapisów, a teraz już zbliża się rok 2024, więc będziemy musieli znowu aneksować umowę o pracę. Przypominam, że w Akademii Czasu Pracy również macie wzory umów, więc też jeżeli chodzi o rok 2024, będą już niedługo przygotowane na następny webinar na pewno.
Wzory, przykłady umów o pracę z kierowcami na rok 2024. I również pojawi się kalkulator ryczałtów. Myślę, że na webinarze tym grudniowym za miesiąc, już Was zapraszam, to będzie niecały miesiąc tak naprawdę, bo mamy 28 listopada, a webinar będzie pewno w połowie grudnia, więc na pewno będziemy tam pokazywali zarówno umowę o pracę na rok 2024, jak i kalkulator ryczałtów, czyli w jaki sposób w sposób praktyczny skalkulować wysokość ryczałtów za nadgodziny nocnej tej zaliczki, czy ryczałtu, czy wynagrodzenia za dyżur. To też nie może być robione tak sobie po prostu z głowy. Część inspektorów pracy to sprawdza, w jaki sposób ustaliliście sobie te ryczałty, czy one wynikają z jakiegoś logicznego przeliczenia, czy jest to po prostu strzelone po prostu z głowy.